Co może stać się największą porażką duchową? Dobra wymówka. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu odpowiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Ta przypowieść opowiada o pewnego rodzaju dramacie ludzkości. Bóg naprawdę przygotował już stół, dokonał zbawienia, zaprosił nas, grzeszników, do swojego królestwa. A my nie chcemy wejść na tą ucztę, nie chcemy przyjąć tego zaproszenia i nasza odmowa rzadko jest w jawny sposób wroga względem Boga, że go definitywnie odrzucamy. Częściej nasza odmowa jest wyrażona właśnie przez to słowo. Później, jeszcze będzie na to czas, ale to później nie nadejdzie. C S Lewis kiedyś napisał, że diabeł nie musi czynić nas złymi. Wystarczy, że uczyni nas stale zajętymi. I mimo tego, że jesteśmy zaproszeni na ucztę królestwa i mamy tam wolny wstęp, to z tego zaproszenia przez to stałe zajęcie nie skorzystamy. A możesz wejść na tą ucztę takim, jakim jesteś. Ewangelia jest łaską, nie castingiem. Nikt nie będzie patrzył na to, czy już jesteś gotowy, bo łaska jest dana ci za darmo, bo zbawienie jest dane nam w sposób niezasłużony, chociaż na nie nie zasługujemy, nie jesteśmy w stanie odpracować tego, co otrzymujemy od Boga. To Bóg i tak hojnie nam to daje. Nie musisz zostawać w przedsionku, patrzeć z daleka, bo czujesz się dziś niegodnym. Po prostu przyjmij to zaproszenie. Przyjmij to zaproszenie dzisiaj, teraz, w tym momencie. Nie odkładaj tego na później. Zrób miejsce Bogu na spotkanie z Nim. Spotkaj się przez piętnaście minut z Jego Słowem. Zostań przy słowach tej Ewangelii. Kiedy skończysz słuchać tego komentarza, zostań z tym słowem, niech ono pracuje w twoim sercu. Spróbuj tak zaplanować sobie najbliższą niedzielę, żeby przeżyć Eucharystię bez pośpiechu, żeby się do niej przygotować I przez piękny strój, i przez to, że na przykład przed wyjściem z domu przeczytasz już sobie Ewangelię, żeby to słowo mocniej w tobie pracowało, kiedy je usłyszysz podczas mszy świętej. Nasza wiara to tak wypowiedziane o sobie, o sobie Jezusa Chrystusa. Reszta się poukłada, reszta w procesie będzie w nas dojrzewała. I nie bój się nazwać wprost, otwarcie, nawet wypowiedzieć te słowa na głos, swoją niemoc wymówką. Wymówką, odkładaniem na później tego, co najważniejsze. Oddaj ją Bogu i zarezerwuj dziś konkretny czas na spotkanie z Nim, na wejście na ucztę Królestwa. Kiedy wchodzisz na tą ucztę, to odkrywasz, że to nie ty coś przynosisz Bogu. Nie ty sprawiasz, że ta uczta staje się wspaniała, tylko doświadczasz, że Bóg niesie ciebie i dlatego, że jesteś na Jego ramionach, mogłeś wejść, miałeś siłę wejść na tą ucztę. Boże żywy Duchu Święty, uwolnij mój sposób myślenia od ciągłych wymówek, od ciągłego odkładania na później spotkania z Ojcem, wejścia na ucztę Królestwa. Pozwól, aby teraz moja modlitwa stała się radością, dzieleniem radości z tego, że jestem zbawiony. Amen.